Dołącz do akcji Go for N G O. To dobra zabawa, współpraca i pomoc potrzebującym. Rolą pracownika jest spotkanie z przedstawicielem organizacji pozarządowej i wspólne spędzenie trzydziestu minut. Wszystko po to, aby poznać się z przedstawicielem organizacji pozarządowej, aby porozmawiać i poznać się wzajemnie. Podejmij wyzwanie i zróbcie razem coś niezwykłego. Aktywność fizyczna, sport, ruch to przede wszystkim dialog. Korzyści popłyną dla wszystkich. Rób to, co lubisz oraz czym się interesujesz, dziel się pasją i poszerzaj kontakty. Zdobywaj nowe kompetencje, otwierając się na innych. Wspieraj organizacje pozarządowe oraz ich beneficjentów, poznając ich działalność oraz potrzeby. Akcja łączy ludzi, łączy też C S R, zaangażowanie pracownika, wolontariat pracowniczy, dobrą zabawę, pasję i aktywność fizyczną oraz wiele, wiele więcej. Go for N G O to gotowy projekt dla firm oparty na dostępności, ponieważ udział jest niezależny od lokalizacji i formy zatrudnienia pracownika. Projekt łączy także elastyczność. To pracownik decyduje o aktywności i wybiera organizację pozarządową do współpracy. To także nowoczesność, unikalna formuła wolontariatu pracowniczego, ale też korzyści biznesowe, budowanie poczucia przynależności, promocja, rozpoznawalność. W akcji pracownik lub zespół pracowników do dziesięciu osób łączą się z przedstawicielem lub zespołem organizacji pozarządowych, tworząc wspólnie wyjątkowy zespół. Wspólnie możecie pójść na spacer, pobiegać, jeździć na rowerze, wypić kawę. Możecie także zaangażować się mocniej lub rodzinnie, organizując na przykład spotkanie z O S P, aby obejrzeć wóz strażacki. Możecie także pójść do domu seniora lub domu dziecka, aby porozmawiać z beneficjentami. Oni potrzebują waszego czasu oraz uwagi. Szczegóły akcji znajdziesz na stronie go for N G O kropka p l. Zgłoś swoją firmę już dziś.